Cześć drodzy widzowie przy sobocie. Patrzcie, jaki mamy piękny, słoneczny dzień. Po prostu chce się pracować. No, tak to jest właśnie. Miało być pięknie. Mieliśmy dzisiaj co to nie robić. Ale popatrzcie, drodzy widzowie, żeby nie było. Zmęczyłem z pomocą dzisiaj, ale zmęczyłem tą wolierkę. I mój teściu dobry pomysł mi podsunął. Zamiast pionowo je obniżać, po prostu je wyciągnęliśmy i na poziomo położyliśmy te betonowe obrzeża. I tym sposobem bez problemu się tutaj zmieściła, nawet jeszcze zapas. Więc jest ok. Tak to wygląda. W bólach dzisiaj, bo pogoda jest straszna. Jest zimno, jest deszczowo, jest śnieżnie i do tego jeszcze mroźny wiatr. Po prostu wszystko dzisiaj jest przeciwko, ale już nie mogę tego dłużej odwlekać. Dlatego dzisiaj nawet w tych warunkach musiałem to zrobić. Nie wiem, czy dzisiaj jeszcze dam radę drzwi, bo dosyć mocno zmarzłem. Ale wydaje mi się, że już i tak jest nieźle, bo jak wrzucę drzwi, to możemy wpuszczać tutaj bażanciki. Jeszcze wam pokażę, jak to wygląda. Tutaj troszkę obrzeża są tu za długie, ale tym się nie przejmuję, bo to mi w niczym nie przeszkadza. A nie chcę ciąć tych obrzeży, bo może jak będę kiedyś przekładał, to gdzieś się sobie wykorzystam. Więc jest obsadzone. Jeszcze muszę ją oczywiście przyłapać, bo tutaj patrzcie, tu ją przykręcę, nie, żeby nie odchodziła i żeby to fajnie wyglądało. Ale jest zrobione, tak jak powiedziałem, będzie w sobotę, jest w sobotę zrobione bez względu na pogodę. Trudno, pogoda jest jaka jest. Ponoć znowu zima do nas przylatuje. Zawita do nas zima, więc dawno jej nie było. Więc trudno, no. Niech będzie jak jest. Tak więc, drodzy widzowie, mam nadzieję, że wam się podoba. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie i będziemy działać dalej. A ja się z wami dzisiaj żegnam i dziękuję. Króciutko, ale chciałem się tylko pochwalić, że mimo niesprzyjających warunków wolierka stoi na miejscu. Trzymajcie się. Cześć! Ale mi sypie po oczach. <laughs> Masakra jakaś jest. Popatrzcie, co się dzieje. Czekaj, czy wy to będziecie widzieć. Cześć!